Na poniższych rysunkach przedstawione są wykresy funkcji. Odczytaj z wykresu zbiór wartości każdej funkcji, podaj najmniejszą oraz największą wartość funkcji, o ile istnieje, oraz argument bądź argumenty, dla którego ta wartość jest przyjmowana. Dobra. Odczytaj z wykresu zbiór wartości funkcji. Piszemy sobie tutaj ZWF dla pierwszej funkcji. No i zbiór wartości, zobacz, najmniejsza wartość, jaka jest przyjmowana, to jest minus 3. Na przykład dla argumentu 3 jest wartość minus 3. Tutaj funkcja jest ciągła, czyli wszystkie wartości od minus 3 w górę do 4 są przyjmowane. Czyli nasz zbiór wartości to będzie obszar od minus 3 aż do 4 włącznie, czyli przedział domknięty albo y należy do przedziału domkniętego od minus 3 do 4. To jest zbiór wartości. Podaj najmniejszą oraz największą wartość funkcji, o ile istnieje. Najmniejsza wartość jest tutaj, to są najniżej położone punkty. Jest ich nieskończenie wiele, bo na odcinku jest nieskończenie wiele takich punktów. Czyli napiszemy sobie f, powiedzmy minimalna, wartość minimalna, tak sobie to wpiszmy, dla x-ów należących, aha, jeszcze ile ona wynosi. Wartość minimalna jest równa minus 3 dla x-ów należących do przedziału od 3 włącznie do 6 z nawiasem otwartym, czyli od 3 włącznie do 6 nawias otwarty, ponieważ tutaj kółko jest otwarte. Teraz gdzie jest wartość maksymalna? Wartość maksymalna, ona wynosi tutaj, w najwyższym punkcie jest to 4 dla x równego, i tutaj sobie odczytujemy z osi x minus 2. Czyli tak, mamy największą wartość mamy i najmniejszą też mamy i zbiór wartości mamy. Podpunkt B. Zbiór wartości. Zobacz, najmniejsza wartość jest tutaj, największa jest tutaj. Funkcja jest ciągła, czyli wszystkie wartości między najmniejszą a największą są przyjmowane, czyli piszemy przedział domknięty od minus 4, dlatego że tu jest kropka zamalowana, do 4, no bo tutaj jak widzimy tę czwórkę, ta czwórka jest osiągana dla argumentu minus 2. Wartość minimalna dla x równego 3. Tu jest wartość minimalna.
I ona wynosi, jeszcze podajmy ile ona wynosi, ona wynosi minus 4 dla x równego 3. Wartość maksymalna, ona wynosi 4 dla x i tego odczytujemy równego minus 2. Podpunkt C. Zbiór wartości funkcji y należące do najmniejsza wartość minus 2, największa 2. Funkcja jest ciągła, czyli wszystkie z pomiędzy minus dwójki a dwójki wartości są przyjmowane, czyli minus 2 do 2. Teraz wartość minimalna to jest ten poziom, czyli minus dwójka dla x'ów należących od dwójki włącznie do plus nieskończoności, a wartość maksymalna to będzie 2 dla x'ów należących od minus nieskończoności do tego miejsca, czyli do minus 2 włącznie. I podpunkt D. Zacznijmy od zbioru wartości funkcji. Najniższy poziom to jest tutaj, czyli minus 1 do wartości najwyższej, czyli do 3, ale bez trójki, bo tu jest kółko otwarte. I wszystkie wartości pomiędzy minus jedynką, oj, przepraszam, nie minus jedynką, plus jedynką, bo to jest na plusowych wartościach. Między jedynką a trójką, w trójce nawias otwarty, ponieważ tu mamy kółko niezamalowane. I teraz tak, wartość minimalna to będzie wartość właśnie równa 1 i dla jakich argumentów? Dla x równego tutaj 3 i dla x równego minus 5, czyli piszemy minus 5 oraz 3. I wartość maksymalna, no i z tą wartością maksymalną niestety nie istnieje, ponieważ chcielibyśmy powiedzieć, że to jest trójka, ale w trójce mamy kółko otwarte. Czyli w takiej sytuacji brak. Podpunkt E. Zbiór wartości funkcji. Zobaczmy, najmniejsza wartość minus 3. To jest ciągłe aż do 2. Teraz zobaczmy, wartość 2 jest osiągana. Co prawda tu jest kółko otwarte, tu jest zamalowane, dlatego wartość 2 jest osiągana. I później jeszcze jeden punkt dla wartości 3. Czyli napiszemy sobie ZWF, zbiór wartości funkcji. To będzie przedział od minus 3, czyli odtąd dotąd, czyli do 2 domknięte, suma z jednym punktem, czyli z trójką.
Później tak, wartość najmniejsza, czyli f, wartość minimalna wynosi minus 3 dla x równego 0, dla argumentu 0. Wartość maksymalna jest tutaj, to jest najwyższy punkt, czyli wynosi 3 dla x równego minus 3. I podpunkt f, zbiór wartości, czyli od minus 3 do minus 1 ten obszar i od 1 do 3 ten obszar, czyli zbiór wartości funkcji. Możemy wpisać y albo od razu wpisać po prostu przedziały. Od minus 3 domknięte do minus 1 domknięte, suma, od 1 otwarte do 3 otwarte. Wartość minimalna to jest ta najniższa wartość, czyli minus 3 dla x równego 1. Wartość maksymalna. No i chciałoby się powiedzieć, że to jest to miejsce, ale tu mamy kółko niezamalowane, czyli możemy powiedzieć, że to jest 3, czyli brak.